Policja to najwspanialsza rzecz na świecie, zawsze pełna niespodzianek. Jak worek świętego Mikołaja, albo jak noc poślubna. Zaskakująca jak teściowa, niespełniona, jak prognoza pogody i urocza, jak ja.
Zaprosiłam swoich rodziców na kolację z oświadczynami i masz się oświadczyć.
Gdybym miał ze dwa granaty, rozwaliłbym ten posterunek razem z wami.
A ja się jąkam, jak się zdenerwuję. Mówią na mnie luksus, bo jestem ekspertem od kobiet.
Trzynasty posterunek.
My się niczego nie boimy. Jesteśmy policjantkami. Policjant nie boi się niczego.
Przygotować broń, gaz łzawiący i opatrunki osobiste. Ruszamy na dziwki.
Moja żona złożyła pozew. Myślałem, żeby wynająć Ormian, ale sam ją zabiję. A potem obedrę ją ze skóry i zrobię sobie z niej makatkę, a uszy zamrożę i zjem.
Inspektor Pierzchała, inspektor Kot, Wydział Kontroli Wewnętrznej.
Oni to wiedzą, kocie.
Wiem, że wiedzą. Chociaż ten maniak może nie wiedzieć.
Jak się nazywasz, dziecko?
Agnieszka.
Czego się boisz?
Pan od matematyki.
Jestem niemową. Mogę mówić to, co myślę. Dupa! Dupa! Dupa!
Klient ma prawo znać ceny. Inaczej czepia się Federacja Konsumentów. Nie wiedział, czy starczą mu dwie emerytury, czy powinien wziąć kredyt.
Musisz mieć powodzenie u kobiet. Podobno faceci z wielkimi stopami są świetnymi kochankami.